Elo mordo, ja jestem Rembol, witajcie w kolejnym odcinku. <clears throat> Ktoś mi chyba wsadził gwizdek do gardła, jak spałem. Witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft! Oh yeah! Rozpoczynamy tym pięknym widokiem z naszego kościelnego domu. Moi drodzy, troszkę się zmieniło od ostatniego odcinka. Postanowiłem, że nie będę próżnować. Czekajcie, wykopię śnieg, bo tutaj to ważne. I nieco rozbudowałem nasz kościół, po to, żebyśmy mieli więcej miejsca i żeby wyglądał na taki masywniejszy, groźniejszy. Żeby wiecie, w razie jakby ktoś chciał nas zaatakować, żeby się po prostu no bał. Hej sąsiedzi... Oj, sąsiad poza domem, jak zwykle imprezuje pewnie z innymi. Gdzie on jest? Czemu ja go nie widzę? O jest! Tu się schował! Jak ty tutaj trafiłeś? Spadłeś? Już ci robię schodki do chałupy. Proszę, tutaj sobie wskakuj, tylko ostrożnie, dobra? No nie, no nie tam! Mniej więcej tak wygląda kościół. Troszkę pomieszałem z brukiem, troszkę z tą kostką brukową, nie wiem jak to się nazywa, stone brick? Yes, stone brick me. Tam chciałbym jeszcze zrobić mały daszek, żeby mi śnieg na ryj nie padał. I jeszcze jest kilka innych zmian, o których wam za chwilkę powiem. W pierwszej kolejności chciałbym przejść do komentarzy, które mi napisaliście. W tym czasie sobie rozkopiemy tą chałupę, bo to już zostawiłem na odcinek, żebyście też czuli się, że ze mną coś tutaj robicie. Jeszcze tylko pytanie do was, bo ja będę bardzo dużo robić poza odcinkami, bo nie chciałbym was na tych odcinkach zanudzać. Na przykład nazbierałem mnóstwo bruku, za chwilę zobaczycie, skąd to się wzięło. Troszeczkę drewna i innych rzeczy. W ogóle jakiś typek mnie zaatakował. Dinozaur uleciał, pterodaktyl i mnie pluł jadem. Fantom membrany jakiś. Się przestraszyłem. O, i weźmiemy sobie jeszcze to. Na chleb. Także propos chlebusia. Edyta, polecam ci z wioski wziąć siano, bo z tego zrobisz chleb, Maćku. I dzięki temu wziąłem sobie właśnie siano. Tutaj było więcej siana i jeszcze tutaj leżało siano. I zrobiłem sobie chlebek, dzięki czemu mogłem przeżyć więcej niż jedną noc. Dziękuję, Edyta. Taka porada, na ruchome śniegi załóż skórzane buty. Mam skórzane buty, także już nie będziemy nurkować w śniegu i się bać. Dzięki, Klapek. Jak chcesz oswoić Ediego, to musisz zrobić postorek. Nie wiem, co to jest postorek. I go uwiązać. I będzie z tobą chodził. Dzięki temu komentarzowi <laughs> padłem na pomysł, żeby otoczyć Ediego jakimś płotkiem. Co to jest? Kruca Findel, mam jaką piwnicę pod kościołem. Także sobie zabudujemy Ediego i na czas, kiedy nie znajdę tych wszystkich kości, którymi będę mógł go w końcu oswoić, będę tam siedział, chłop. A propos zabudowania zwierząt, zabudowałem różową owcę. Ten komentarz gdzieś niestety zgubiłem, ale dowiedziałem się, że Różowe owce są bardzo rzadkie, także postanowiłem jej zrobić dziurkę i za chwilę zobaczycie, gdzie ona teraz siedzi. Jeszcze dostałem jeden komentarz. Powoli mam wrażenie, że te dźwięki na końcu filmu mogą coś oznaczać. Cieszy mnie to, że kminicie, ponieważ, nie ukrywam, może to coś oznaczać. Także cieszy mnie to, że jesteście spostrzegawczy, oby tak dalej, bo myślę, że zaskoczycie się w niektórych momentach w tej serii. Patrzcie, tutaj zrobiłem podwójne okno w ogóle, żeby to fajnie wyglądało, a tutaj okno w kształcie krzyża, żeby to był kościół z krwi i kości. Super, nie? Tylko kurde, tutaj bym musiał jeden poziom wyżej zrobić. Dobra, super! Aj, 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 aj. Santo my lore! Dzisiaj, moi drodzy, w krainie Świętego Mikołaja, którego będziemy poszukiwać, musimy znaleźć jakąś pustynię, ponieważ potrzebuję szkła, a chciałbym, żeby tutaj gdzieś w pobliżu w ogóle była pustynia i jak będzie, to mamy wszystko na miejscu. I też dostałem jeden komentarz, że chyba trafiłem na szczęśliwy seed i jestem jak najbardziej tego samego zdania. No mam tutaj praktycznie sićku. Aj, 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 aj. Śpimy! Póki śpimy, chciałbym was zaprosić na rembol.pl. Wielka wyprzedaż, możecie nosić moje ciuszki. Serdecznie polecam. Baść. Oj, przepraszam. <laughs> Aj, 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 aj. Niech całe osiedle słyszy szefa tej krainy. No przyzwyczajcie się, będziecie codziennie o 6 rano zamiast koguta słyszeć mój śpiew. Czapeczka, piersiówka, <laughs> leginsy i butki. Ej, a tylko skórzane buty nas bronią przed tym śniegiem? Sprawdzimy to! I jeszcze weźmiemy jeden workbench, ale weźmiemy go z pewnego miejsca, które właśnie miałem wam pokazać. Tutaj się coś podziało, tutaj chyba spędziłem 3 godziny wczoraj. Jako że jak wcześniej wam mówiłem, nie chcę za bardzo tutaj psuć z zewnątrz tego naturalnego, pięknego wyglądu, naturalności, to postanowiłem zrobić sobie zejście tutaj. I myślałem, żeby tam sobie zrobić jakiś magazyn, tutaj sobie zrobić jakąś przepalarnię tych piecyków, a tutaj nie wejdę. <laughs> Chociaż może kiedyś tam powiększymy, zobaczymy jeszcze. Albo zrobimy wejście na górę. To też jest dobry pomysł. Dobra, schodźmy na dół, pokażę wam, gdzie prowadzą te schody. Nazwę to kiedyś żygownik, nie? Bo cały czas się kręci, chce się zżygać. Tutaj generalnie będę chciał przeszklić i pójdziemy sobie chyba w tamtą stronę gdzieś, bo tam może być pustynia. A w następnym odcinku może se popływamy łodzią. Ona, tak, ona gdzieś tutaj jest. Gdzie ona jest? Gdzie ja ją schowałem? Łowcia! Halo! Ej, gdzie ja ją zakopałem, ty? Gdzieś tutaj chyba, tak? Ty, no owce zgubiłem! No naprawdę gdzieś tutaj! Nie no, tak nisko nie byłem. Ha! Normalnie gdzieś tu ją zakopałem i nie wiem gdzie. No dobra, ale przynajmniej wiemy, że będzie bezpieczna, tak? To jest spanko. Piękny widok na księżyc, ale wstajecie rano i widzicie Oj, nie w tą stronę. <laughs> Wschód słońca. Coś niesamowitego. Jadymy durś! Ale fajne spodnie, kurczę, ty. Szewc! Poznajcie szewca. Szwalca, który tańczy walca. Ja cię kręca leci. A! Jak dobrze, że tu była woda. O! We have it! Patrzcie, kości, nawet nie musiałem nic robić. Czy los się do nas odwrócił w końcu? Jakby nagle kości leżały wszędzie na ziemi i mógłbym Ediego w spokoju. Aha. Oswoić tak jak trzeba. Jadymy durś! Co to jest? No czy to jest węgiel, to wiem. Ale to? Check your recipet. Raf Cooper. Co ja będę miał z Raf Cooper? Aj, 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 aj. Dobra, już kończę. Zagrody trzeba będzie też zrobić w tych pierwszych odcinkach. Krówka. Me. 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 Nie widzę jej. Ej, no mieliśmy pójść w tamto jedno miejsce po skrzynkę, kruca Findel. To pójdziemy, jak wrócimy z podróży, co wy na to? Lecimy w podróże, małe, większe, duże. Ja potrzebuję pustynia, co to za drzewo? Cholercie, ale fajnie tutaj. Odkrywamy nowy Minecraft. Okej, widać są naszą chałupkę, tyle dobrze. O, się przestraszyłem pigi. Pigi! Pierwsza pigi, którą widzę w tej grze. Muszę cię przytulić mieczem. Łowce! Kolejne łowce, dużo łowiec, wełna ważna. Ej, właśnie, nie lepiej jakbym w pierwszej kolejności je ostrzygał, a potem zabijał? <laughs> Czemu ja zrobiłem drugie nożyczki? Czy my naprawdę już coś piecze? Kolejne pigi! Ej, czy one będą się spałnić, jak ja je wszystkie zabiję? Bo potem jak nie będę miał zagrody, to będą jaja, nie? Cholipcia, taki klifolas? Oj, przepraszam. <laughs> Co to było, ty? Wziąłem jak jakiś dinozaur. Ej, dobra, dużo mięska, to mi się podoba. W końcu będziemy mieli co zreć. Coś się paliło chyba? Co mi się zdawało? Coś tu się pali. Nie, nie pali się. Ale na zawał pali się! Kurde, powiem wam, że już stosunkowo daleko idę w tą prawą stronę i dalej nie widzę pustyni. Ka jest ta pustynia? Ka są te przygody? No przygody to mamy ciągle. Tutaj już takie bardziej robią się nizinne tereny. I to mi się podoba, że byliśmy w wysokich górach, teraz są mniejsze góry, za chwilę będą pagórki, a może potem ino pustynia. Dobra, weźmiemy chociaż trochę tego piachu, co? Oj, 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 oj. Mamy łopatę? Nie mamy łopaty, ale po to wziąłem workbench. Pik, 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 pik. Nawet trzy łopatki sobie zrobimy. To my. Klik, klik, klik. Ty, czy ja trafię potem do chałupy? Ale jaja będą, co jak się zgubię? Nawet mi tak nie mów. Kurde, noc się robi! Tylko noc, noc, noc! I obsrany koc! Patrzcie, brzozowy las.
Ładne te brzozy. Ja i w nocy będę wracał, przecież ja nie dowrócę. Ej, serio może być ciężko. Ej, tam jest ładnie. Szkoda, że nie mam Optifine'a. Tam są dynie, czy co to jest? To jest jakieś otwarte morze. Może na pewno nawet bym powiedział. O, też ładnie. Co to tam wisi? Widzicie to?